Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym luźnym odpalaniu pirotechniki, tym razem na 50 dni do Sylwestra. I po raz pierwszy w tej serii odliczania do Sylwestra nie jesteśmy wieczorem, po ciemku. Co tu mamy? Co tu mamy? Mamy jakąś kosteczkę małą do odpalenia, mamy jakieś fontanny, mamy pirobajery, single shoty, mocne petardki i w tym momencie chciałbym bardzo podziękować Pyrobredowi, który już Wam mówię, ale ucieka mi torebka, a nie chcę śmiecić. Przepraszam. Chcę podziękować Pyrobredowi, który podesłał na przykład single shoty oraz te petardki Mixed Flowers, które sobie dzisiaj odpalimy. Podesłał dużo więcej rzeczy, więc zapraszam do unboxingu paczki od widza, ale po prostu jest tu kilka fantów od niego, więc chciałbym podziękować. Co? Zapraszam do konkursu, który trwa aktualnie na kanale. Zapraszam do linku w opisie. A ja może chwycę tak na dobry początek 30 mm single shotika od SR Pyro. SR Pyro. Odbezpieczmy lącik. Także dziękuję Pyrobred i dziękuję w sumie każdemu innemu widzowi, bo skoro tu jesteście, to poniekąd wspieracie moją YouTube'ową działalność. A ja się cieszę, bo mamy 50 dni do Sylwestra, a czuję jakbym, no pamiętam jak przed chwilą nagrywałem odcinek na 100 dni, więc leci ten czas niesamowicie szybko. Lącik. Spoczko, ładny efekt, spoko mina, chociaż chyba za szybko trochę z niej uciekłem, <laughs> więc, ale no co, chyba było jakoś widać. Fajny single shotcik. Czy moim ulubionym 30 będzie? Chyba nie, ale zły nie jest. Postawmy go sobie, bo chcę go wykorzystać jako stojak na fontannę. Chcę go wykorzystać w taki właśnie sposób. Przepalmy sobie ten papier. Fontanna to jest JF40 od Jorge. W międzyczasie weźmiemy sobie też Zoom Boom Crackera.
Niech sobie coś tutaj trzeszczy. Coś fontannuje. Happy Starek jeszcze dorzucany. Świetne są te fontanny od Jorge, te JF40. Naprawdę bardzo duży czas działania jak na taką pierdołę za nieduże pieniądze. Tam też crackling się odpalił. Tu mamy naszego Zoom Boom Crackera. Fajna zabaweczka. Co tu możemy w międzyczasie odpalić? Kiedy ten Zoom Boom Cracker działa. Mamy jeszcze jednego Happy Stara. Więc sobie go odpalmy. Szybciutki stroboskopik. To co? Może Mixed Flowers? A, ładnie daje cracklingiem po uszach. Fontanna i piękna kula Titanium Salute. Jest trochę wiaterku, więc ta fontanna z Mixed Flowersa trochę się rozmyła, co nie zmienia faktu, że ta kula, bardzo lubię tą kulę. I echo w tym miejscu jest naprawdę dobre. Mam nadzieję, że na filmie też słyszycie to echo, jak się roznosi po lasach tutaj. Bo tu jest pole, ale ono jest otoczone w pełni lasami. Pięknie echo wali, mi po uszach przynajmniej. Fontanka, fontanienka. Au. Aż zakuło w uszach. Fajna zabawka. Szybko idzie mi to luźne strzelanie, ale mi się podoba. Guguś? Guguś. Weźmy Gugusia. Weźmy Gugusia. Ustawimy go tak, żeby nie spadł w moją stronę na pewno. Bo jest to Guguś z ułamaną podstawką. Odpadła mi gdzieś, więc uznałem, że go wezmę. Więc ustawmy go tutaj. Ja sobie ucieknę w tamtą stronę, to na pewno w moją się nie przewróci. Najwyżej w stronę przeciwną.
No i się przewrócił. I się przewrócił bez podstawki. Dlatego dobrze, że miałem tą wyrzutnię Whistling Crackling przed sobą, która mnie chroniła przed odrzutem w moją stronę, bo nie chciałbym, żeby w moją stronę poleciało. No co? Mamy Screamshota oraz siemanko, oba od Funke. Tutaj od Pyrobreda, dziękuję jeszcze raz. No może najpierw siemanko? Wydaje mi się, że Screamshot jest fajniejszy, więc zostawmy sobie go na później. A teraz siemanko. Siemanko, z tego co pamiętam, ma dość ładną minę. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam, że się nie mylę. I ten ląd się fajnie pali, bo pali się takimi iskrami. To chyba pomyliłem single shoty, bo one tu nie mają miny, ale ten ląd, nie wiem czy to widzieliście na nagraniu, ale on się palił dość charakterystycznie, bo <clears throat> on się nie palił jak zwykły ląd, tylko jak takimi iskierkami srebrnymi. Jak jakiś zimny ogień, jak jakaś fontanienka. Dobra. Screamshot. Niech stoi prosto tylko. I się pali. Funke screamshot. Mała, hukowa, piszcząca zabaweczka. Bardzo, bardzo mi się podobał. Co, zostały nam templary, czyli kuleczki cracklingowe od Hestii. Wysypmy je tutaj. Zrobimy sobie słoneczko małe. Na koniec. Szybko mi poszło dzisiaj to luźne odpalanie. Chyba najszybsze do tej pory. Ale jest trochę zimno. Plus wolę odpalać w dzień mimo wszystko. Więc bardziej się streszczam tutaj. Ale podejrzewam, że nie jednej osobie się to spodoba, bo wiem, że nie wszyscy lubią moje gadanie. Także co, odpalamy słoneczko i się pożegnamy. Ja tu posprzątam, bo trzeba. Zdecydowanie. Nie mów, że zdech ląd główny od środka. No oczywiście, że zdech. Nie powtarzajcie mnie oczywiście. No zdech, no jakie chamstwo. <laughs> Wow. Czy te kulki są naprawdę tak dziadowskie? No patrzcie, tu się nic nie stało. Wow. Dziadostwo od Hestii. Nawet kuleczki z zestawu sylwestrowego są. Jakie są. No odpal się. Ale piękny akcent na zakończenie materiału. Uhuhu. Pewnie świetnie się bawicie. Ze słoneczka wyszło, że każdą odpaliśmy osobno. Wow. Co, mam nadzieję, że wam ten film się podobał. Mimo tego zakończenia. 50 dni. Zleci szybko, naprawdę. Leci szybko. Za chwilę będzie ten Sylwester, naprawdę. Uwierzcie mi. Więc mamy już 50 dni do Sylwestra. Ja klasycznie będę leciał co 10 dni z odliczaniem, ze specjalnymi filmami. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wolicie luźne odpalanie dzienne czy nocne. No i trzymajcie się, cześć, wpadajcie na konkurs, wpadajcie do linku w opisie. Siemka.